Szczęść Boże! To już ostatni dzień Adwentu i ostatnie nasze spotkanie. Już dzisiaj wieczorem zasiądziesz do wigilijnej kolacji. Posłuchaj słów z drugiej księgi Samuela. Gdy król Dawid zamieszkał w swoim domu, a Pan poskromił dookoła wszystkich jego wrogów, rzekł król do proroka Natana: Spójrz, ja mieszkam w pałacu cedrowym, a Arka Boża mieszka w namiocie. Natan powiedział do króla: Uczyń wszystko, co zamierzasz w sercu, gdyż Pan jest z tobą. Lecz tej samej nocy Pan skierował do Natana następujące słowa: Idź i powiedz mojemu słudze Dawidowi. To mówi Pan: Czy ty zbudujesz mi dom na mieszkanie? Zabrałem ci cię z pastwiska spośród owiec, abyś był władcą nad ludem moim, nad Izraelem. I byłem z tobą wszędzie, dokąd się udałeś. Wytraciłem przed tobą wszystkich twoich nieprzyjaciół. Dam ci sławę największych ludzi na ziemi. Wyznaczę miejsce mojemu ludowi, Izraelowi, i osadzę go tam i będzie mieszkał na swoim miejscu, a nie poruszy się więcej i ludzie nikczemni nie będą go uciskać tak jak dawniej. Od czasu, kiedy ustanowiłem sędziów nad ludem moim izraelskim, obdarzyłem cię pokojem ze wszystkimi wrogami. Tobie też Pan zapowiedział, że sam Pan dom ci zbuduje, kiedy wypełnią się twoje dni i spoczniesz obok swych przodków. Wtedy wzbudzę po tobie potomka twojego, który wyjdzie z twoich wnętrzności, i utwierdzę jego królestwo. Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Przede mną dom twój i twoje królestwo będzie trwać na wieki. Twój tron będzie utwierdzony na wieki. To już dziś, tej nocy, kolejny raz doświadczymy tajemnicy Bożego Narodzenia. Choć historycznie dokonało się to dwa tysiące lat temu, w bardzo konkretnym miejscu i w bardzo konkretnym czasie, to jednak ta tajemnica na nowo, za każdym razem, kiedy ją świętujemy, rozbłyska w naszym życiu, staje się obecna w naszym życiu. Przepiękne jest to spotkanie Boga z Dawidem z dzisiejszego słowa, który tak bardzo chciał wybudować świątynię. A Bóg mu mówi: nie, to ja ci wybuduję świątynię, świątynię pośród ciebie. To ja ci zbuduję dom, to ja cię poprowadzę. Ja nigdy nie, nie przestanę czynić dobra dla ciebie. Dziś jest dzień, kiedy mamy uwielbiać Boga. Dzisiaj nie patrz na to, czego nie udało ci się zrobić podczas tegorocznego Adwentu dla Boga. Popatrz na to, co On zrobił dla ciebie. Nie patrz na to, co chciałeś zrobić w tym Adwencie, by być lepszym człowiekiem. Dziś jest dzień, kiedy patrzymy wyłącznie na to, co Bóg zrobił dla nas i obiecuje, co jeszcze bardziej zrobi. Pomódlmy się.
Panie Jezu, który otwierasz oczy i pomagasz dostrzegać innych, daj mi, abym dzisiaj potrafił dostrzec Ciebie mieszkającego w innych, by w moim sąsiedztwie nie było nikogo, kto by czuł się samotny, by nikt w ten dzisiejszy wigilijny wieczór nie był sam. Amen. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na dzisiaj. Spróbuj dzisiaj trochę pomilczeć i we wszystkim, co będziesz robił, staraj się wyczuć Jego obecność. Bóg jest dzisiaj z Tobą najbliżej i najmocniej, jak się tylko da. Dobrego dnia. Szczęść Boże.